Słuchajcie, króciutko. Jesteśmy w Jałówce. Znacie bardzo dobrze to miejsce, ale zaskoczyły mnie dwie rzeczy, dlatego chcę tutaj bardzo krótki film nagrać, dosłownie szybciutko. Zobaczcie, ile lasu zostało wykarczowane przy granicy. Pamiętacie ten mój film z lata? Zobaczcie, ile zostało tu drzew wyciętych z jakiegoś powodu. Nie wiem. No, może na zapałki, może na papier. To jest ta droga, gdzie tam w oddali zostawiłem samochód. Aha, jeszcze jedna rzecz się zmieniła, zobaczcie. Zmieniły się zasady podejścia do bramy. Teraz przy bramie, gdzie kiedyś stałem, teraz już nie można tam być. Znak zakazu wejścia jest już tutaj. Czyli do bramy już nie można podchodzić. Zawsze można było podejść do bramy, a teraz już nie można podchodzić do bramy. Czyżby to ten biegacz białoruski się zdenerwował na mnie i nakazał wyznaczyć taką strefę? Nie no, żartuję oczywiście. Ale widzicie, zmieniło się w Jałówce. Nie można już podejść do bramy. Dwa wielkie znaki. No to taka krótka ciekawostka informacyjna z Jałówki. Trzymajcie się.